Dzień dobry. Bardzo mi się podoba to wasze hasło waszego programu Zapal się, ponieważ tak sobie myślę, że pasja i pewnego rodzaju odwaga jest niezbędna, rzeczywiście niezbędna, żeby robić to, co się kocha. Że często nie możesz się odważyć, nie czujesz się wystarczająco dobry. Ja mam takie wrażenie, że często wychodzimy z domów rodzinnych z takim treningiem, jesteś taki, jaki jesteś, to ci się nie uda, do tego nie masz kwalifikacji, ty tego nie potrafisz, pomyśl lepiej o zarabianiu pieniędzy, miej zawód, który ci przyniesie możliwość utrzymania się.
To widać po angielsku knopka.
No, jakoś niekoniecznie współbrzmi to z wykonywaniem zawodu, który może być pasjonujący. Mało kto z nas wychodzi z domu z takim przesłaniem: dziecko kochane i rób i idź to, co będzie świetne, tak żebyś każdego dnia wychodził do swojej roboty z uśmiechem na ustach i wracał z niej z uśmiechem na ustach. Nazywam się Kasia Bodurkiewicz i wykonuję zawód scenografa. Ja właściwie weszłam w ten zawód tylko z tego powodu, że w którymś momencie doszłam do wniosku, że pewne projekty są dla mnie za trudne i muszę mieć koniecznie współpracowników, żeby to ogarnąć, więc zadzwoniłam do mojego kolegi, który był specjalistą właśnie w takiej scenografii bardzo dużej, eventowej, takiej kongresowej. A on mi powiedział: zwariowałaś, sama to sobie zrobisz. Ups, no dobrze.
To idę do szkoły?
No i zrobiłam. Więc to jest zapal się, tak? Ale też uwierz w własne siły, że możesz, że potrafisz, że to wcale nie jest takie trudne, że jest absolutnie do zrobienia, absolutnie w twoim zasięgu, pod jednym warunkiem: zaczniesz próbować. No jeżeli nie spróbujesz, to po prostu nie ma szans, samo się nie zrobi. A poza tym to jest jeszcze tak, że masz jedną konkretną pasję, ale jest bardzo, bardzo wiele rzeczy, które mogą ją wspierać, tak? Takich otaczających. Więc warto robić chyba wszystko, co się z nią jakikolwiek wiąże i pozwalać się rozwijać. Albo kreatywność, albo, nie wiem, zręczność rąk, albo cokolwiek innego. Tak, ja mam takie wrażenie, że to, że szyłam sobie jako dziewczynka ciuchy, to był taki w ogóle pierwszy wstęp do tego, że jak potem <clears throat> trzeba było otapicerować scenę, no to nikt mi nie pokazał, a ja to zrobiłam i już po prostu. I to jest takie moje <laughs> najwcześniejsze wspomnienie, że no jakoś to wymyśliłam i poszło. Prawa na lewa, coś przełożyć, coś podwinąć.
I dlatego myślę, że chociaż minimalny udział i praktykowanie na obrzeżach nawet tego, co nas kręci, jest super. Jeżeli Cię interesuje muzyka, to naprawdę rozwieszaj plakaty. Czegoś się przy okazji dowiesz, z kimś pogadasz. To jest super. No tylko potrzebujesz do tego pasji i uporu. No i wracamy do punktu wyjścia: zapal się.